Dzień dobry, dzień dobry. Witam się z Wami ponownie. No jakoś zmobilizowałam się i zszyłam ten sweterek dzisiaj. Wykończyłam plisę po to, żeby pokazać Wam, jak ten sweterek się prezentuje. Sweterek będzie taki troszeczkę obszerniejszy w tym sensie, że nie jest obcisły. Ale to nieraz tak wzór powoduje, a później w trakcie noszenia to wszystko się oczywiście ułoży, dlatego że jest odpowiednia ilość oczek i wtedy wszystko się tak wyprostuje, że tak powiem. Tak wezmę, tu będą guziczki, 6 dziurek zrobionych. Ten ryż pojedynczy bardzo fajnie się tutaj sprawdził, bardzo fajnie. Już nie mówiąc o tym, że włóczka jest super. Bardzo fajnie się nią robi, to jest Angora Ram, zaraz Wam pokażę, przypomnę. Ale bardzo fajnie się robi tą włóczką, jest taka miła w dotyku, naprawdę. Rękawy będę robiła od góry, zaraz Wam pokażę, jak zacznę, jak będę robiła te rękawy. Najlepiej lubię robić od góry teraz właśnie. Tak jakoś wydaje mi się, że ładniej leżą te rękawy. Ładniej się prezentują. Sweterek nie będzie taki za długi, w sam raz. Tu oczywiście jeszcze nitka, to wszystko będzie pochowane. No. Będzie zblokowany, to ta dzianina się ładniej tak ułoży i będzie wyglądało fajnie. Ale już jestem zadowolona z tego efektu, który uzyskałam, także rękawy to tylko formalność i guziczki. Myślę o granatowych chyba jednak. Mówiłam o ciemnochabrowych. Mariola mi tam napisała w komentarzu którym, że jednak będą ładniej granatowe wyglądały, ciemniejsze. No i ja też jestem tego zdania, że jednak ciemniejsze będą lepiej się tu prezentować. No ale zobaczymy, jakie będą. Wezmę niteczkę, jutro pójdę. Jutro pójdę do pasmanterii i rozejrzę się za tymi guziczkami, no bo już praktycznie to tylko rękawy i będzie sweterek gotowy. Ale już widzę, że będzie lubiany przeze mnie, bo rzeczywiście bardzo fajnie leży i no mówię, po zblokowaniu to on będzie taki będzie równiutki, fajny. Taki będzie o taki. Nawet i te paseczki fajnie się prezentują, także No fajnie, fajnie. Nic mnie tu nie ciągnie, nic nie jest za małe, wszystko jest takie, jakie powinno być na mój wymiar, na mój rozmiar. Tak więc pokazałam to, co zrobiłam. Myślałam, że zdążę na święta. No ale jednak nie śpieszyłam się. Widzieliście sami w poprzednim filmie, czytałam książki. To mi widocznie było potrzebne. A tu się już tak mniej skupiłam na tym. No ale wszystko ma swój czas. Tak więc zaraz Wam pokażę, jak to będę robiła te rękawki. No i jeszcze raz pokażę włóczkę, bo na pewno będą takie pytania o kolor i tak dalej, więc to jest Angora Active. Ja powiedziałam Ram Active, bo też robiłam kiedyś Ram. Bardzo fajna, miła, kolor 842. Jeżeli ktoś będzie zainteresowany, to podaję kolor. Włóczka bardzo wydajna, naprawdę świetna. Ej, ile tu jest? W 10 deko jest 500 metrów. To jest naprawdę sporo. Robiłam ściągacz drutami numer 3, a pozostałość czwórkami. I też zacznę rękawy czwórkami, a ściągacz będzie trójkami. A więc odnośnie rękawów. Rękawy nabieramy wzdłuż tych linii. Tak jak idą tutaj właśnie, o tak jak tutaj idzie, wzdłuż ramienia. Od tej części, tylko musimy pamiętać, że ten środek zostawiamy, że tu nie robimy żadnej, nie dajemy żadnego oczka, ponieważ będą to rękawy zszywane. To nie będą na okrągło robione, tylko zszywane. A więc wzdłuż nabieramy z jednej strony i kończymy tutaj. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. Oprócz tego środka, środek nie. To w trakcie będzie wiadomo jak, ponieważ tak jak mówię, to nie będą rękawy na okrągło robione, tylko rękawy do zszywania, ale robione drutami na żyłce. No i zaczynamy, tak jak powiedziałam. Środek zostawiamy tutaj z boku. Tutaj troszeczkę ją tak ściśniemy.
No i mamy niteczkę jedną, niteczkę, oczko jedno. Tak jak mówiłam, wzdłuż nabieramy oczka. Tak jak nam tutaj wychodzi. I później będziemy przerabiać. Jakoś mi te rękawy w takiej formie jakoś szybko idą i lubię robić tak właśnie od góry. Zrobię do odpowiedniej długości, później Wam pokażę co i jak, chociaż już pokazywałam. Tutaj starać się robić, jak tu jest oczko, to nie za pierwszą nitkę, bo wtedy taka duża dziurka się zrobi, tylko za drugą, żeby to było takie stabilniejsze. I tak po kolei robię, tak jak mówiłam, wzdłuż rękawa z jednej i z drugiej strony, na drutach okrągłych, o proszę, na drutach z żyłką. I wtedy będzie się fajnie pracowało na nich, a później one będą zszyte. Dlatego tutaj nic nie robimy, żeby nic nam tutaj nie blokowało. To tyle na ten temat.